Hey guys, uh, what the Tennessee? I'm so happy also here again. But I call the same and let's go at Pet Power Ups! Yeah, Pet Power Up! Oh my gosh, Pet Power Ups! It's not the Pet Power Up. Oh my gosh, why would this offend you? Oh my gosh. Damn it, oh my gosh. Okay, she had a uh, head my queen, so we got the queen. This oh no, why the Frenchie want this? I want to know what's happening. I'm gonna get this thing that back it. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh that. Oh that. I'm gonna kill. Uh, I'm gonna kill guys because I. Sorry about it, guys. You will save me. I don't know where you save me. Because oh no. Don't put it in this ice, this thing. No. No, no, no. Wait, okay, I need to get out here, bed. Where is it? Where is it? Oh. <gasps> I got the twenty! Oh my gosh! Thanks, guys. He got twenty minutes. Oh my gosh. I check on this thing and... What's this stuff? What's this thing? What's this? Oh my gosh! Oh my gosh! Wait, what? Oh my gosh. Oh. <laughs> Okay. Oh, he got twenty! Oh, where's that? Where's some guys? Oh, there's that guys. Oh, she had the moon. And she had this moon. She was this a you? What's this a you? Oh. Oh, it got the... Okay, so... I know, guys, because no I can... What's the no I it? Wanna know why can't me? Let's see what the why can me. We did this, guys. Oh, this is no like me. Oh my.
Zjadłaś?
Yeah. Oh my gosh. And where's that guy? Where's that guy? Oh my gosh, where's that guy? Is she there? Is she there? Where is this? And where's the car? Where's the car? Oh my gosh. No way! I cannot do this. What?
I ono, please, please stop it! Oh my god, ten cały czas, o. Idzie stąd i okej, ja potrzebuję iść do was, ja nie to iść. A gdzie są? Twenty, nie, no twenty, a gdzie jest no trzy Czasem nie ma trzy tu. Okej. Idziemy do, do tutaj. E... O, on ma no pięćdziesiąt. Czyli on ma pięćdziesiąt. Uuu, on ma pięćdziesiąt. On ma pięćdziesiąt? Wow, chyba ja się ma pięćdziesiąt. Jak pięćdziesiąt dostałem? Ile pięćdziesiąt dostałem? Zero! O nie, zero mam, no. A, bo, bo tutaj leciało tutaj. Bo tutaj mam no tutaj, a potem leciała tutaj, czyli nie było zero, tylko tam. Okej. No to gdzie jest tam gość? Gdzie jest tam gość? On bardziej niż gość. O, tu jest gość. Zobaczymy, czy gość wstawał, czy nie. Nie wiem, czy ty gość zrobił. Patrzmy, czy gość zrobił, czy nie, bo ja nie wiem, co ty zrobił. O nie, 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 to zostało, nie. O nie, nie mogę, no wstawaj. Yy, ma pieco. O! O, kochany jajczyku. Ja ty dasz, no jest, I... The fuck? What? What the fuck? Oh my gosh! No way! Oh! <laughs> He got zielone! Why? He got zielone! What's happening? I on nie dał do, e, do... Ojejku. O mać! A, ja mam wszystkie. No tak, mam wszystkie. A ja nie uczyłam z tego, bo ja się nie wiem. On jest no smutny. A ja potrzebuję no. On też pok- on też no ja to wa... A ten walczył mnie. No super. Teraz ja potrzebuję mieć początku i potem ja potrzebuję pokonać o nią.
Już wiem, jak, jak, jak ja mną kota, to będę grać kota i potem jak, jak będzie robiła czerwonego, to ja się, to ja się zabiję ją. Ci, e, jeszcze mamy? Jeszcze mamy. Jeszcze mamy, jeszcze mamy. O nie, się i co ty sobie? On ciągnął maskę? Nie no. Nie no. Za karę masz do pupija. Kas masz do pupija. O nie, włączyłem jakieś filmiki, no nie. Jak? Okej. Idziemy i robimy zdjęcie, bo no. Oni ma mokre jęcie, no. O nie. I, nie, nie, czy tutaj pu, pu, czy tu? Nie zdjęcia. O nie, też ja trzeba inaczej na początku. Nie, ja trzeba mieć początku i potem zjeść no makaron. Makaron! Okej, tu jesteś i ja trzeba umyć ręce, bo ja nie wiem, jak kot mówi. O nie. Jeszcze, o. O, o, ładnie, ładnie. Ładnie. To jest... Dlaczego on nie działa? Jak włączył sobie filmiki, to ja się nie wiem. To jest... O! No, no. Ja trzeba oczywiście zrobić zdjęcie. O nie. Czy to jest Tung Sahur? Nie jest. Nie, to jest kupa. To jest kupa. To, to jest... Albo to jest Tung Sahur. Nie wiem. A je dostaniesz no karę. Dostaniesz na karę. Dostaniesz. Dostaniesz na karę. Tak, na karę. I dam ci bombę. A i nie mam bomby ci. Robię tylko koło. I on ściana ci damy tego koła. I damy Yusuwana i damy jeszcze bombę. I taką. Jak on zobaczy jak rysunek, to ja się... Nie, to jest rysunek. Jak on zobaczy taki rysunek, to będzie ja si dał bombę i, i, i on będzie umać. Tak, dobrze robiłem. On będzie, to jest bomba, to jest bomba, a i jest bomba. I robimy zdjęcie i uciekamy stąd ci nie zobaczy, bo ja sobie nie mam nie jest. A ja jestem na górze ci nic nie pokazać ci jest. Jeszcze.
Yy, co? Bo- To, co to? Co to jest? Już wiem, jak on będzie sadzić do paczy, to... To on będzie sadzić do paczy. O. Tylko tym. Okej.
What about the bum bum? Wash your bum bum, wash your bum bum every single day. Wash your bum bum, wash your bum bum, wash the dirt away.
Co ty robi? Widział smoka.
But we can always shake it. What about the bum bum?
Już wiem.
Wash your bum bum, wash your bum bum every single day. Wash your bum bum, wash your bum bum, wash the dirt away. Now the bum bum's squeaky clean, but there's no towel to be seen.
Już wiem.
But we can always shake it. What about the bum bum? Wash your bum bum, wash your bum bum every single day. Wash your bum bum, wash your bum
Już wiem, jak on sadzi do... Mm. Okej. Idziemy do y, Eksniska i bierzemy no bez mówienia i ja się trzeba no bez mówienia. Gdzie jest, gdzie jest mówienia no. Okej, ja trzeba cisnąć tam. Tam. Nie! O nie, no cisnąłem źle. Ja trzeba iść tutaj. Iść, iść. Okej. Mamy mówienie. Ci, cisniemy, jak zobaczy to raz, on będzie kuzonia jak... Nie wiem, czy kuzonia będzie. Z kuzonia. A już wiem, jak on, ja idę stąd, to to zostanie jak idę stąd. Nic się dzieje. Okej, no, e, no pa i koń ma zasysty i waci taką głupią babę. No to pa!